I witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Diablo dwa Necro Zawodowiec. Zanim zejdziemy do kanałów na poziom pierwszy, może od razu zachęcam wszystkich do podnoszenia łapek w górę, do subskrybowania mojego konta i dodawania komentarzy. No i cóż, lecimy. Te kanały będą wielkie, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc troszeczkę czasu tutaj po tych kanałach połażę, pobiegam w sumie, bo on nie chodzi, on biega. No i te labirynty. No i nieumarły zabójca dusz. O skubaniutki. A, bo tu jest morderca grzechu. Ups. Dobra. Właśnie tak chciałem troszeczkę dalej stanąć, żeby mnie żaden wybuch nie dosięgnął. Eee, identyfikację stąd biorę i nic więcej. Może tędy pójdę sobie najpierw. I co, szukamy teraz serca chyba, tak? Wow, jest ich tu trochę. Kościei. Kościeje kontra kościeje. Szkielety znaczy się. Moje są lepsze. Dobra, może tego prastarego Horadrima. Postaram się. A, wytrzymały skubaniec. Dobra, tu mi trochę many pójdzie. Już widzę. No coraz ciężej będzie ich rozwalać. A moje szkielety niestety nie są coraz mocniejsze. I to będzie duży problem w tej grze. Muszę znaleźć jakąś, o może właśnie jakieś wybuchy. Może to będzie jakiś sposób. Dobra, może wskrzeszę jakiegoś. Jest dziewięć, jeszcze jeden. Dobra, muszę się dostać, bo tam on wskrzesza tych kościei. Dobra, chwilowo na spokojnie. Jeszcze jeden, aj, jeszcze jeden szkielet. Dobra, jest dziesięciu. O, czar czeluści. Niewrażliwość na błyskawice. Ale na magię jesteś wrażliwy. Spijacz śmierci. Dobra, z nim szybko poszło. Jakie one szybkie są.
O, Beg de Corbin, co to jest?
Jestem przeciążony.
Coś dużego. Może w... O rany, ile ja życia mam. Nawet nie zauważyłem, że tak mnie ściachali. I mogła być porażka, co? Koniec gry, było game over. Dobra, rzeźnie tu są. On tu się schował, skubaniec. Gdzie ja tak, na czym ja tak życie tracę? Dobra, łyknę tego. Wezmę leczenie tak na przyszłość. I miałem sobie sprawdzić, jak to wygląda. To coś takiego jest. A może mieć fajne obrażenia, co? O. Dobra, wezmę tą zbroję. Zawsze coś tam zaabsorbuję tych. Dobra, to, to sobie znajdę. Dobra, katana, wywalam cię. Szybciej niż myślałem. Po prostu muszę to sprawdzić. Cztery miejsca na klejnot. trzynaście osiemdziesiąt pięć, czyli całkiem fajne. Tylko ja nie pamiętam, ja chyba sześć potrzebuję miejsc. Żeby zrobić przyz-, przyzwanie do broni? To tak się nazywało? Nie pamiętam. No ale dla tego mojego fazelka też coś trzeba będzie pokombinować. E, dobra, idziemy jeszcze tutaj. Tu jeszcze coś jest. Może najpierw po tych obrzeżach polecimy. Już to koniec? O, jakieś... Co to są? Co to są? Nie zdążyłem przeczytać. Ale jakieś zmutowane komary. O, jest skrzyneczka. Runa Ral.
Nie mogę nieść więcej.
O nie, tego to mi teraz nie zrobisz. Nie ma takiej opcji w ogóle. Eee... Nie, no to cztery to za mało. Tam było pięć albo sześć miejsc na klejnot potrzebuję. Runa Ral. Dobra, jest druga runka. Ostatnimi czasu. Dobra, portalu nie potrzeba. Tu zaraz znowu wylecą mi gnidy jakieś małe.
Kto budował te kanały? Naprawdę miał jakąś taką wizję fajną. Dobra, jak one się nazywają? Karmiciele, tak? To chyba moich szkieletów. No, no to doświadczenie jakoś teraz troszeczkę jakby zwolniło. Czy przyrost doświadczenia. Ta runa I O, co ja potrzebuję, to to nie jest chyba z tych najwyższych. Jeśli by powiedział niskie, średnie i wysokie runki, to to, by, to jest chyba średnia runka. Dobra, najpierw przejdę dookoła po obrzeżach, a później zbadam środek. I, i chyba na środku... O! Dobra. Przydałoby się tu wbić. Może i nie. Moje szkielety nie mogą walczyć przez to. Zostali zablokowani. No taktycznie do moich szkieletów teraz podeszły te kościeje. Pomogę, pomogę. Co mam nie pomóc? Dobra, już wiem, kto mnie tak wtedy trafiał. To ten tymi swoimi czarami jakimiś głupimi. Mm, dobra, łyknę. Łyknę i może i ja będę musiał go od razu sam. Tak, to ja dostaję od niego. Stary Horadrim. Dobra, mankę. No i się już zwolniło troszeczkę miejsca, więc będę mógł troszeczkę... Klucz. Jakąś miksturę życia zgarnąć. Czy ja widzę punkt nawigacyjny? Co tu się dzieje, bo nie zauważyłem. L- Lanca. No. Co to jest? Czy to jest coś dużego dla mojego fazelka? Chyba nie. Włócznia. To dla Amazonki, tak? Tylko nie dla Paladyna?
Iglica honoru. Trzy do umiejętności bojowych dla paladyna. Szyb, dwadzieścia procent szybsze odzyskiwanie równowagi. Obrażenia zwiększone o sto dziewięćdziesiąt siedem procent. No rewelacja. Premia do skuteczności ataku. Obrażenia za demonom zależy od postaci. Uzupełnia życie plus dwadzieścia. Poprawiona obrona. Kurde, ciekawe, czy on to może nosić. Hmm. A zresztą on coś takiego samego nosi przecież. Chodzę z taką włócznią. Ale wy... obrażenia sto pięćdziesiąt dziewięć, czterysta trzydzieści dwa, tysiąc sto siedem. To minimalne ma teraz prawie takie, jak miał maksymalne. Nie, no to teraz to znalazłem tą rzecz, to jest baja dla niego. Może tych umiejętności bojowych mu nie dodaję, ale obrażenia to tak mu wzrosły. Znowu się podjarałem. Z tego wszystkiego, aż chyba nie mam włączonego stopera. Dobra, nieważne. Wujek w ten stoper. Ale jazda. Obrona mu jeszcze wzrasta. Dobra, Fazelku, nie dziękuj, masz iglicę honoru od Skeletorsa i wujka Siwego. Rano, jaką ty masz mizerną tą zbroję. Zbroję też. Zresztą ty wszystko miałeś kiepskie. Ale teraz masz lance od nas. Ale teraz będziesz wymiatał. Będziesz wymiatał, Fazelku. Nawet tego nie będę sprzedawał. Idziemy, lecimy dalej. Dobra, dajcie Fazelowi, teraz niech powalczy. Chcę zobaczyć, jak ta jego lanca. Wow. Jak on się nazywa? Jastrząb Szczęść. Kurde, mam wrażenie, że dopiero przeczytam. Lodowy. Dobra, nie zdążyłem. Że dopiero to przeczytam sobie na nagraniu. Przeklątwy skubaniec na mnie jakiś rzucał. Dobra, zbroja z kości, to to jest potrzebne. Zawsze coś, to nie mam jakiś wykoksowanego tego, ale... Czego one pilnowały? Czy tu coś jest? Dźwignia.
A i schody. A te schody to gdzie? Kanał poziom drugi. O rany. To jeszcze jest poziom drugi, ale to najpierw muszę pierwszy zwiedzić. Bo przejdę to całe, to muszę to przejść całe. Najgorsze, że chyba nie dam rady w tym jednym odcinku, tak mi się wydaje. Kurczę, aż muszę jeszcze chwilę na to popatrzeć. Taki bonus do obrażeń. sto dziewięćdziesiąt siedem zwiększone obrażenia. Plus osiemdziesiąt pięć procent obrażenia zadane demonom. Zależy od poziomu postaci. No to też jest wysoko. Ma pięćdziesiąty siódmy. Mam nadzieję, że to akurat działa na niego. Demonom. A Diablo to tutaj jest jako demon? Nie wiem, wiecie czy nie wiecie? Ja chciałbym wiedzieć, a nie wiem. Naprawdę nie mogę tędy przejść? Tędy mogę, dobra. Czy nie mogę? Mogę. Ja wszystko mogę. Dobra, chodźcie, chodźcie powolutku. Staramy się cały czas do przodu. Nie? To jednak dobrze tutaj pochodzić sobie wszędzie. No to jest ogromne. Kto budował te kanały? Ten bazar nie jest taki duży, jak te kanały są. Dobra, Fazelku, chodź, pokaż, na co cię stać. Dźgnij go. O, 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 dobrze, dobrze, dobrze. I teraz spróbujemy. Cyk. Cyk. Padł. Dobra. To i tak był wytrzymały chyba, co? Co ja, szkielety ten? To miało być. Zniedołężenie. O, i mikstura leczenia. Kurde, nie mam tego czaru. Yy, zapomniałem, jak się w sumie to nazywa. Telekineza. Bym sobie wziął na odległość. Dobra, idziemy dalej. Puśćcie Fazela. Puśćcie Fazela przodem. On sam to wszystko zrobi teraz.
Pomożecie? Pomożemy. Dobra, portal nie biorę, te pieniądze już też na siłę, może na razie nie. Dostałem bombę, było słychać. Zakuło mnie to. Ogromne to jest, ogromne. Zanim ja do tego środka dojdę, zacznę udawać się w kierunku środka, to już ile czasu minie. Najgorsze, że ja nie wiem, ile ten odcinek, kurczę, trwa. No już trochę trwa. Szybko biegam, żebym się tylko zaraz nie naciął na skubańców. A tu jest te drugie wejście. Do... E, kapliczka wytrzymałości. Lubię być wytrzymały. Jestem w sumie naturalnie wytrzymały, ale jeśli mogę się jeszcze wzmocnić, to czemu nie? Dobra, połowa, ale to jest ogromne. Wiem, że się powtarzam, ale jak tak patrzę na to, zabójcy dusz. Mikstura wzmocnienia. Rohatyna. No dobra, zbliżam się do okrążenia. Czy do okrążenia? Już okrążam te... Co ja chciałem zrobić w ogóle? A, wiem, co chciałem zrobić. Zbroja z kości. E, okrążę już te kanały, czyli będę mógł jednak za chwilę zwiedzać środek. No, muszę się jakoś do nich chyba dostać, co? Czy to zaraz do nich pójdziemy? Dobra. Tu okrążę to najpierw. O, identyfikację biorę. Okrążę to najpierw i zabieramy się za środeczek. Dobra. Ogarnięte dookoła. Czyli co? Można wchodzić do środka. Zrobimy wejście tędy, wejście smoka. Dobra, ale tak myślę, że będzie ponad dwadzieścia minut chyba ten odcinek. Wystarczy. Wystarczy na teraz, a teraz, a teraz, a teraz, a teraz, a teraz zapraszam na kolejny odcinek, w którym zwiedzimy środek kanałów, poziom pierwszy.
Chyba jeszcze ze trzy odcinki potrwa to. Te zwiedzanie kanałów. Dobra, dzięki za uwagę. Na razie, hej, cześć. Ale mam konkretną pikę, lance, włócznie. To jest włócznia. Klasa włóczni, bardzo niska szybkość ataku. Ale kurczę, jaka siła. Dobra, <laughs> na razie, heja.